Otwórz jeszcze raz, ale w drugą stronę.
Tam było, tam było zdjęcie.
<laughs> O, Jesus.
Wieczór Silas zaczyna się robić coraz ciekawszy, ponieważ do twojego sklepu wszedł twój zastępczy stwórca.
Witaj, Silas.
Ale dzisiaj ruch. Liam, my go tu i teraz. Będzie mniej problemów.
Kusisz.
Książę się ucieszy, na pewno.
Jeżeli się o tym dowie.
O, dowie się na pewno.
Ty mu nie powiesz.
No tak.
To są jakieś żarty.
Nie, panienko, to nie są żarty. Tak mężczyźni rozwiązują konflikty.
Nie mamy na to czasu. Na twoje gierki.
Ale kim jest ten człowiek?
On myśli, że to gierki.
Ja ci nie, ja ci nie proponuję, żebyś ze mną poszedł. Ja ci informuję, że musimy już iść.
Dlaczego ci się tak śpieszy?
Odpowiesz mojej siostrze?
To są tylko i wyłącznie pojedyncze posunięcia. Jesteście na szachownicy, nie macie pojęcia, kto przesuwa figury.
Teraz jesteś potworem. Nie chcę cię więcej widzieć.
Chyba nie miałeś okazji poznać Annabel, primogen Torreadorów. A to mój Francis.
Francis.
Bardzo miło poznać.
Również. Zapowiada się piękna noc.
Jest w środku jeszcze młoda, atrakcyjna kobieta. Wiesz też, że to jest żona Silasa, jedna z kilku.